Już? Cześć. Cześć, jestem Adam. Dzisiaj pokażę wam, jak rozwijam swoją wioskę. Tutaj zacząłem zbudować sklep. Jak widzicie, postawił się nowy komin od elektrociepłowni. Nie wiem, czy pamiętacie, bo ja tego mocno nie pamiętam, że tutaj była ścieżka i tam teraz się idzie do, tego, do tej elektrociepłowni. Dzisiaj tam będę dokończał komin. Tu może do tego sklepu szyby jeszcze dodam. Dobra. Tak. Drzwi już mam, czyli będą tylko dodatki, ale to będzie w dalszej części odcinka. No. Dobrze. To teraz tutaj jeszcze szyba. Tak. No i możemy iść. Kościół jeszcze tam buduję. Jak widzicie, koło tego komina, nie tego, tylko tamtego, pojawił się budynek. To jest elektrociepłownia. Potem też sobie będę dokończał to, ale dzisiaj teraz będę szedł do kościoła rozbudowywać go. Dach już zaczynam budować, więc nie będzie problemów z tym. W środku jeszcze potem coś dodam. No ale to będzie później. Tutaj muszę wlecieć. Tak. Ładnie to mi idzie. Może wezmę sobie jeszcze ten dach.
Konstruowanie. Pole tekstowe szukaj.
Czekaj, to było tutaj. Dobrze. No i tutaj powinien być ten, no, te jakby schody, ale ja to wykorzystam na dach. Gdzie to jest? Tu. Nie wiem, może sobie wpiszę. S,
Pole tekstowe szukaj, S.
H.
Pole tekstowe szukaj, pole tekstowe szukaj, S C H.
O, i mam ceglane schody.
Pole tekstowe szukaj, S C H. Pole tekstowe szukaj, S C H.
Dobrze. Tutaj już ten dach będę zaczynał sobie robić. Tak. Podobnie wyglądają te budynki, jak, jak są. Pewnie za, zdążyliście zauważyć, że jeszcze domki osadników tu dobudowałem. No, to teraz to będzie miasto. Wtedy na początku odcinka było widać, jak, jak cała wioska wyglądała, to też widzieliście pewnie te domki. Żelazo trochę wyprodukowałem. W dzisiejszym odcinku, w tamtym odcinku zapomniałem wam powiedzieć kilku rzeczy, bo ja tutaj mogę zginąć tylko, jed-, tylko dwoma sposobami. Albo się wkopię bardzo w dół, albo polecę za wysoko.
Ja takim sposobem się odradzam. Jak gdzieś się zgubię, to po prostu wkopuję się głęboko i wtedy zginę i się odrodzę w tej właśnie wiosce. Tak naprawdę to zaraz będzie miasto. Już wam mówiłam w tamtym odcinku. Dobra. Z tym dachem są mi małe problemy, ale nie takie duże. W ogóle z tymi osadnikami. Już ja tutaj spawnowałem te osadniki. One pewnie teraz siedzą w swoich domkach. Nie, tutaj ich nie ma. Zobaczymy, czy tutaj siedzą. Tutaj też nie ma. Pewnie poszły na spacer. Tutaj też nie ma. Zostały nam jeszcze dwa domki. Tutaj też ich nie ma. O, pewnie tutaj jeden będzie, bo tutaj ma otwarte drzwi. O. No, tutaj mam warsztat.
Skrzynia.
Jeszcze nic nie schowali. Dobrze, schowam im coś tam, no i może... Dobrze, teraz sobie pójdę. Kurczę, noc już się robi. Dobrze, noc się robi, jak dopiero słońce już zachodzi. Widzicie tam, jak słońce zachodzi? Dobrze. Nie będziemy tracić nocy, ale zbudujemy, ale będziemy to budować jak najdłużej. Dobra. Już nawet pomyślałem, jak będzie w środku. Tablica z modleniem się, no i będzie może parę siedzisk. Dobrze. Jak zwykle będzie pisało przed każdymi budynkami. No, a też tam będzie ten. Przed każdymi budynkami, co nie są domkami i czymś, będzie pisało, żeby było. Jeszcze tam dobuduję bibliotekę, piekarnię. No i nie będzie tak jeszcze. Tutaj to będzie. Tak. No i to. Myślę, że kościół nie jest zły, ale zaraz tu będą, będę musiał go ogrodzić, bo tutaj zaraz będą chodzić te zombijaki. Tam już pająka widać. Tam pewnie przyszły już jakieś zombijaki. Ale w mojej wsi już tam widać pająka. Jak tam wszedł chyba. O, tutaj idzie pająk sobie. Dobrze. No. Akurat mam diamentowy miecz, to go łatwo załatwię. Gdzie on jest? Tam go słyszę.
Gdzie on jest? Nie wiem. Wiem, że to długo mi trwa, ale będę musiał go zabić, bo chyba koło mojego domku jest. Tam. A, tam jest jakiś pająk. Nie, to nie jest. O! Pomogę ci, wilku. Powiem ci, że też nie lubię tych potworów. O! Udało się, wilczku, zabiliśmy go. Teraz te dajemy pająki. Dobrze, szybko się tym mieczem zabija. Jak pójdę do domku rano, to będę miał dużo. W sumie już sobie pójdę do domku. Chcę być wyspany. Pewnie jakby żyłem w tym Minecrafcie na żywo, to by dawno miałem, chciało mi się bardzo spać. Ale teraz sobie pójdziemy spać. Jestem... O! Moje spa. Teraz sobie wejdziemy tutaj. Wow. Ładnie jest w tym spa, zapomniałem. No super jest tutaj. Może sobie przenocuję tutaj, wpuszczę sobie trochę wody i będę tutaj się pluplał w tej wodzie. Wejdziemy sobie tutaj. Dobrze. Już chyba wystarczy tej wody. Może jakiś blok. O! No. Dobrze, tutaj sobie poświetlimy tym słupkiem. Węgiel w ogóle wypełnię. Dużo jest tego węgla. Dobrze. Ile jest, my to wypełniamy. Dobrze. Nawet jakby jeszcze był, nam to wystarczy. Boję się, że tutaj coś może być. Nie. Nic nie ma, czyli możemy to też zapełnić. Cegłami nie mam takiego bloku, ale w niektórych domach też są cegły. Na przykład kościół zbudowałem z cegieł, sklep z cegieł, ale to nic. Dlatego, że to jest tak głęboko, ale pewnie teraz jestem pod moją kuchnią. No. Tak to powiem. Kuchnią, smażalnią.
Dobrze, tak. To całe będziemy mieli wypełnić. Nie chcę mieć dirtowego domku, tylko chcę mieć ładnie. Ten bedrock sobie zostawimy, bo ja mam przecież też bedrockowy dom. No to ten bedrock sobie zostawimy. To tak. To tak. Wszędzie muszą być mocne bloki. Wszędzie. Powiem wam, że cegły są w takiej ilości mocne jak kamienne, jak kamień, ale tamten kamień brzydziej wygląda. Te cegły to od razu będzie widać, że to jest jakiś dom, że tutaj jest ładnie. Dobrze, trochę wody tutaj napuszczę jeszcze. A, nie może tu być tego. Zapomniałem. I my stąd wylatujemy. Nie, jeszcze jest noc. Dobrze, pójdziemy sobie trochę do łóżeczka. Przetrwamy przynajmniej szybciej tą noc. Dobrze. Jeszcze jest ciemna noc.
Ust, pole tekstowe czat.
Ta noc długo trwa. Powiem wam. Kiedyś mieszkałem w tamtej yy, wiosce, tam co widać, ale ona teraz jest zepsuta i teraz mieszkam w tej wioską jeszcze, bo to już jest duże.
Przycisk wstań z łóżka.
No dobrze.
Wielka skrzynia.
Weźmiemy sobie coś i może trochę tutaj, no będziemy trochę eksperymentować.
Wielka skrzynia.
Dobrze. Myślę, że ten diament nie jest taki, yy, że coś by się stało, ale to jest mocno. Mam nadzieję, że nie będą chcieli go zabrać, ale tutaj nie przychodzą. Ci gracze mieszkają daleko przecież. Jak na przykład Steve, jakiś tam. No dobrze. Zaraz będę kończył ten odcinek, ale myślę, że to za minutkę gdzieś. Dobra. Pójdziemy i będziemy robić dodatki. Nie pójdziemy sobie tutaj po ścieżce, ale dużo chodzę. Będziemy musieli to tutaj zrobić. Ładnie te diamenty wyglądają, te bloki. Gdzie to było? Dwa ponad. Czyli tak to będzie.
Dobrze. Tutaj mam też nasz wysoki komin. Zapomniałem, że będę miał zobaczyć, jakie te moje sztabki żelaza. Pewnie już się dawno przepaliły. Mam dziesięć. Zapomniałem, będę... No dobrze. To już będziemy kończyć, dobrze. Wezmę sobie...
Piec.
Czemu to się tak zrobiło? Nie wiem. Zapomniałem. A. No dobrze. To pa. Może będziemy robić następny odcinek, ale tymczasem nara, już kończymy ten odcinek. Pa.
Menu gry.